Ściągamy koła. No to tu nie podniesiemy. Dobra, w międzyczasie skończyłem trochę więcej narzędzi. Specjalnie dla Was ubrałem nowe rękawice i odkręcamy te plastiki. Ja jestem ciekaw, co tam jest pod spodem. Albo czego nie ma. Tego nie ma co. Dobra, ściągamy pierwszy. No i co tu mamy? Syf. Tragedię. Myślałem, że ta strona będzie trochę lepsza niż tamta, ale jest chyba na odwrót. Jest naprawdę ciekawie. Dobra, odkręcimy teraz ten plastik. I trochę piachu. O dziwo, tutaj nie jest źle. Myślałem, że tutaj będzie tragedia. Ale nie jest. Hacze oczywiście pognite. Tu wszystko spróchniałe. Tak, tutaj będzie sporo odbudowy. Myślę, że dosyć wysoko trzeba będzie to wszystko połatać. To jest wszędzie miękko.
No nieciekawie. Będzie trochę cięcia i naprawy. Tu te blachy, kurde, najgorzej, bo tu są mocowane te mocuje się te beleczki krótkie i długie, te podciągi. To prawdopodobnie wszystko do wycięcia i do odtworzenia na nowo. No jest rzeźnia, wam powiem. Pokażę wam z bliska. To wygląda tak. Tu jest masakra w środku. Tutaj. Tu. I tutaj jest jeszcze druga strona. Tu całe nadkole. Tutaj. To będzie do zrobienia. Ale przynajmniej w miarę u góry wygląda, jakby miało to żyć. Tu jest jakiś... Coś tutaj powychodziło, ale to wypiaskujemy i... O, tak to wygląda od dołu. To wszystko będziemy musieli dorobić. Także czeka nas, mnie, sporo roboty. Spsikałem sobie śruby ile mogłem, WD-40, żeby mi to trochę pomogło. Trochę tutaj pogrzebałem. Zaraz się wezmę za wycinanie. No ale wiadomo, nie? Tutaj trzeba będzie ten podciąg zrobić na nowo. Tutaj. O, tu będzie widać. Przez tę dziurę będzie widać. Ten podciąg tu trzeba będzie zrobić. Całą tutaj tą beleczkę. Reparaturkę mam na próg i nad kole. A cała reszta, no to już będzie praca własna. Tyle ile uda nam się wyciąć, tyle wytniemy. A resztę będziemy piaskować. Mam taką piaskarkę, z drugiej strony też jej używałem, to też wszystko pójdzie w piasek, bo nie wygląda jeszcze, żeby było dziurawe, a to jest dosyć drogie, a jak można to uratować, to czemu nie? Tu wszędzie pójdzie piasek. Tu widzę, że też wyszła dziura, więc myślę, że tą blachę tutaj wytniemy. Wyczyścimy sobie cały tutaj środek mocowania tylnego wózka. Zobaczymy, jak to tam wygląda po oczyszczeniu tego. Tu będziemy musieli przewód wywalić, żeby mieć dojście. I to będzie tak sobie działać. Widzę, że amor cały mokry. Tak, w tle słychać koguta, bo jest od razu obok. I zaraz ja sobie tutaj wezmę opalarką, podgrzeję te bitumy, pozdzieram, zobaczę, dokąd jest rdza, bo przez te bitumy tego nie zawsze widać, a czasami pod tym bitumem no bywa źle, także zaraz skrobiemy.
Zdarłem tyle, żeby widzieć, dokąd sięga rdza. Ogólnie niby tylko tutaj. Ale tak, do wycięcia będzie tutaj ta całość. Na pewno, żebym mógł dojść tutaj do środka sobie. Bo niestety te blachy prawdopodobnie nawet po piaskowaniu, które są tu w środku, będą do wymiany. No i żebym mógł też bez problemu sobie dojść, żeby spawać te wzmocnienia. Tu pewnie wytnę do takiej wysokości, gdzieś tu dotąd. A tu później sobie odsłonię i prawdopodobnie to będzie wypiaskowane. Jeżeli zobaczę, że z tej strony jest czysto, a z drugiej, no znaczy w sensie, no tak. Jeżeli zobaczę, że od tamtej, od wewnątrz też jest rdza, no to będę musiał to wyciąć i wyczyścić. No tak samo tutaj jak to wytnę, no to też czasami tu będzie ładnie, a z drugiej strony czasami może być już tam rdzawy nalot, nie? Więc tutaj w ogóle będę musiał rozwiercić zgrzewy, bo tu jest wzmocnienie. Zobaczymy. Drugiej strony wam nie będę pokazywać, bo będzie ten sam proces. Nie będę opowiadać, ale pokażę później. No ale muszę to jechać etapami, że najpierw zrobię tutaj, później się przeniosę tam na wzmocnienie belki i na sam tył. Dobra, biorę się za rozkręcanie dolnej belki tych wzmocnień. Teraz weźmiemy się za odkręcenie tej śruby, tej. I tutaj mamy od tego wzmocnienia też dwie śruby na łeb 12. Obstawiam, że te się ukręcą, ale to nie jest problem, bo ta blacha i tak pewnie będzie dorabiana. Będę musiał spawać nowe nakrętki, dać nowe śruby. Tutaj tych nie chciałbym ukręcić. Ściągnąłem ten podciąg, te kołeczki wyciągnąłem. Tak on tutaj wygląda w tym miejscu, gdzie był. No jest trochę zjedzony, widać. Ale myślę, że po piaskowaniu i zabezpieczeniu jeszcze kilka lat wytrzyma. Ewentualnie tu kawałek dospawam, żeby było mocowanie do tego plastiku. Najważniejsze, że tu jest cały i tu jest w miarę gruby, bo tu jest tylko mocowanie tego plastiku, który to zakrywał. I teraz odkręcimy to krótkie mocowanie razem z mocowaniem wózka. Dobra, zobaczmy, czy mam dobrą stronę grzechotkę. Tak, zawsze się muszę upewnić, bo No i to wygląda tak. No jest taka rdza, ale tą grubszą rdzę wyczyszczę mechanicznie, a reszta w piasek. Kurde, taki chyba się dobrze pamiętam, to długie kosztuje 250 zł, to około 200. To zawsze to jakaś oszczędność. Dobra, teraz ucinam sobie kawałek progu. Wytnę go najpierw tutaj kawałek, za tym zardzewiałym, a jak później trzeba, żeby mieć tutaj ładniejszy dostęp, a jak później trzeba będzie więcej wyciąć, no to się wytnie, nie? Bateria padła. Dobra, wziąłem trochę lepszy sprzęt na kablu, się bateria nie rozładuje. Widać, że są tutaj nawet takie technologiczne otwory, tylko że one są zapsikane fabrycznie konserwacją. To nawet ich nie widać od dołu, to jak wiadomo, że tutaj skonserwować to głębiej. Rozwiercimy sobie tutaj ten zgrzew i ten zgrzew, żeby móc sobie to wyciąć w ten sposób i będziemy mieli dostęp do tych wzmocnień i do możliwość dalszych prac. Co prawda tu jeszcze są jakieś zgrzewy pewnie. Chociaż nie czuję pod palcem żadnych zgrzewów tutaj, ale tu idzie tak wzmocnienie do góry. Jedzie straż, więc będzie głośno. I patrzcie, to jest to, o czym mówiłem, że tutaj z tej strony jak masz, jest to ten otwór, to ta blacha wygląda dobrze, ale spójrzcie od drugiej strony. Tak samo tutaj, nie? Ta góra jest ładna, a tu w rzeczywistości jest zjedzona. Więc tak naprawdę tu to wszystko będziemy musieli wyciąć zdecydowanie wyżej. To jest tak. Tu widać tak, to wszystko do wycięcia. Tu po wycięciu tej blachy mamy o taki piękny dostęp, możemy sobie zobaczyć, zajrzeć do środka. To wycięcie, to trzeba wyciąć całe. Tak jak mówiłem wcześniej, to podetniemy. Tutaj to wszystko jest do wycięcia. Cały ten tutaj dół, to wszystko wytniemy. No i tam do środka, tam gdzie jest ta nakrętka, no tam trzeba będzie wjechać piaskarką, ile się da. No bo nie mogę pół samochodu wyciąć przecież.
Nie wiem, czy wszystko wam będę pokazywać, jak jest pospawane i porobione, bo ja nie jestem blacharzem, amatorem jestem. <laughs> I pewnie zaraz będzie, że Jezu, jak to wygląda, te spawy brzydkie i w ogóle. Więc zobaczymy. Jeśli ktoś kiedyś wam powie, że ma zrobione auto i nie ma rdzy żadnej, to patrzcie na to. Niby nie jest źle. Cyk. Cyk. Jeżeli chcecie się pozbyć rdzy w 100% w samochodzie, to musicie je rozebrać całe. Każde zgrzewy, wszystko trzeba rozwiercić, pomiędzy blachami siedzi ta rdza. I to jest po prostu nie do zatrzymania. W sensie może fabrycznie samochód nowy jakby super zakonserwować, to by nie zardzewiał, ale przy tej jakości blach, jak teraz stosują i antykorozji, no to to jest po prostu tragedia. No to będzie oczywiście, to jest w miarę taka powierzchniowa na rdza. Gdzieś tu miałem młotek, puknę. Tu jest wszystko stabilne. No ale to dostanie, pójdzie w piasek. Będzie wypiaskowane. Pójdzie na to inhibitor rdzy prawdopodobnie z Horscha, ten na pędzel. Pójdzie epoksyd. No i tutaj na zgrzewach, gdzie będą robione spawy, pójdzie podkład miedziany, żeby nie przepaliło tego po prostu epoksydu i żeby ta rdza tutaj nie miała jak się rozwijać. No tak naprawdę mógłbym rozwiercić całe nadkole i wszędzie bym tą rdzę widział, bo ona wyżej też tam wchodzi. No ale to <laughs> nie ma sensu, więc tego nie będę robić. Po prostu będę to starać się wszystko, nawet pod palcem tam czuję, że tam jest, a nie chcę już więcej rozcinać. Po prostu wyczyszczę to ile się da i zaleję to tym inhibitorem korozji i to może coś da na dłuższy czas niż zostawienie tego bez niczego. Więc tak, na tę chwilę to wygląda tak. Niezbyt dobrze, ale powoli będziemy to robić, naprawiać. Taka kupka gruzu i trochę rdzy, plus tam są jeszcze dodatkowe takie blachy, które jeszcze mi posłużą jako wzorniki, ewentualnie do oczyszczenia i spawania z powrotem. Kończę na dzisiaj, bo jeszcze mam trochę innych planów i od jutra dalej walka.